Dobra, chwila prawdy, sprawdzam. trzy, dwa, jeden. Co jest? O mój Boże, co jest z tym uśmiechem nie tak, jaki creeper? O, co jest? Co, co jest? <laughs> Co jest? Ale nie, coś, coś jest nie tak, bo zobaczcie, że ja daję... <laughs> Kurwa, co wam wszystko? Jest git, naprawdę, to było to, co chciałem. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Prozure, a dzisiaj będziemy robili coś, co zauważyłem na zagranicznym YouTubie, a w szczególności u Jazzy. Nie będę się z tym krył, kiedyś już to było, nazywało się to pix to pix, w którym rysowaliście sobie na przykład zwierzę, dinozaura, cokolwiek sobie chcieli i to wam przerabiało, kontrastowało wam, dodawało wam tekstury i formowało wam wasz rysunek w formie realistycznego rysunku. I dzisiaj zobaczymy, czy nowa wtyczka, nowa sztuczna inteligencja, która działa na deepfake'u, da sobie radę narysować nasze postacie w realistyczny sposób. Popróbujemy na pewno ze mną, z kilkoma sławnymi osobami albo youtuberami, plus wcisnę tam kilka postaci z bajek, bo wiem, że można też zaznaczyć na suwaku, żeby stricte trzymało się naszego line artu i to go wypełniało, a nie zmieniało go na oryginalne części twarzy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli film Ci się spodoba i jesteś nową osobą, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, tak jak mówiłem, na sto tysięcy ogromne konkursy na tablety graficzne, więc dużo, dużo do wygrania. Jak chcecie się tym sami pobawić, macie linka w opisie. Lecimy. Ok, jesteśmy na stronie Welcome to Deepface Drawing, ok. Przede wszystkim mamy komunikat, że dla lepszego doświadczenia, czyli żeby to lepiej działało, jakiś tam tylko jest limit użytkowników naraz. E, ok, i będzie nasz szkic nagrywany dlatego, żeby się uczyło to dalej. W porządku, e, zgadzamy się. Dobra, jesteśmy, mam tu jakiś wzór. Przede wszystkim wezmę tablet i zobaczę, czy działa to na tablecie. Mam nadzieję, że tak. Lekko sobie przesunę mikrofon, cyk, cyk, ok, powinno być git. Nie, dobra, czyli to totalnie nie działa, czyli spróbujmy sklirować całość i ja narysuję to od zera, dobra? E, clear, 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 ok. Spróbujmy narysować mnie po prostu tak, o jakbym siebie miał, powiedzmy, że narysować sam z siebie. Czyli robimy taką obrótkę, to jest raz. Po prostu pojedyncze linie robić, bo jak chcę zrobić dłuższą linię, to się zawiesza ten, zawiesza mi się tablet, nie? Niestety. Dobra, cyk, cyk, cyk. To jest na razie do mnie podobne, okej. No i tam będą oczywiście długie, szpiczaste kłaki, nie? Tak bym siebie narysował, jeżeli miałbym siebie rysować w jakimś takim e, klimacie troszkę bardziej komiksowym, okej? <laughs> Dobra, no jestem ja, no. Lepiej się tego nie dało <laughs> zrobić. <laughs> Dobra. Trzymajmy kciuki, żeby to dobrze zrobiło. Oczywiście jeszcze dołek sobie dorysujmy. No, git? Chyba, chyba git. Yy, sprawdzajmy to. Dajmy sobie na razie tak, o, powiedzmy na pół. Okej, ta bródka tutaj psuje, bo oni myślą, że ja mam, kurde, nie wiadomo jaką brodę, nie? Yy, widać, że jeszcze nie ma tyle tutaj wrzuconego do tego programu. W sensie nie ma aż tyle yy, jeszcze bazy danych pewnie, żeby narysować prostą twarz. A jakbyśmy zrobili bez brody? Tu druga papuśna buźka, cyk, cyk. Tu będzie jedno dosyć duże ucho. Drugie dosyć duże ucho. Teraz to chyba działa lepiej. Nie mam pojęcia, bo widzę, że tam przeskakuje cały czas. Także bardzo, <laughs> bardzo prawdopodobne, że teraz w końcu to działa. Okej, cyk. Jeju, mam nadzieję, że to wygląda dobrze. <laughs> Boję się fest. Dobra, chwila prawdy, sprawdzam. trzy, dwa, jeden.
Co jest? Przecież to nie przypomina kompletnie tego, co narysowałem. Daj mi bródkę, mordo. Daj mi bródkę, mordo. Dłuższe włosy. Mega dłuższe włosy. Proszę, programie, wierzę, że działasz. Teraz tak, musimy tutaj poszukać, yy, co nam brakuje. Buzia. Buzia jest totalnie nie taka, jak chcemy, także przesuńmy sobie tym troszkę. Przesuwajmy pomału all, żeby mi uploadowało i właśnie, i, <laughs> i na bieżąco to podstawiało. Okej. Bo wiecie, że im dalej mamy wskaźnik all, tym bardziej to przypomina to, co ja narysowałem, nie? Jak damy to na maksa, to... <laughs> Jestem ciekaw tych ust przede wszystkim. <laughs> Poczekajcie, bo to się ładuje. To jest do mnie podobne. Nie bardzo. O mój Boże, dobra. <laughs> Dobra, klirujemy to, sorry. Klirujemy to <laughs> za dużo. Spróbujmy narysować znane postaci z bajek, ok? Ja mam wzór z lewej strony, będę rysował, a wy spróbujcie zgadnąć, kim to jest, ok? Cyk, cyk, cyk. Okej. <laughs> Już widzę, że idzie super. <laughs> Jeżeli to wyjdzie, to padnę. Wiecie, że to może wypalić. Zróbmy to tak. I to oczywiście jest nie kto inny jak laboratorium Dextera. Ale myślę, że to już się domyśliliście po tym, jak to było narysowane wcześniej. Raz, dwa, trzy. Okej, uploaduje się. <laughs> Dajmy temu szansę, okej? <laughs> Czemu on nie ma włosów? Poczekajcie. O, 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 dobra, dobra, czekajcie, zamalujmy te włosy. <laughs> Nie, Dexter, co oni ci zrobili? Co oni ci, biedaku? No, o, dobra, dobra, dobra. Jak oni to ogarną i to będzie dobrze działało, to to będzie tak piękna apka do robienia sobie głupot po prostu na odcinki, <laughs> że to jest perfekcyjne. No choćbym nie wiem, jak się starał, to to nie chce mi zrobić tego, co ja tutaj właśnie bym chciał od programu. Spróbujmy zrobić to jeszcze raz, tylko przyjmijmy tutaj, po to jest ten szablon, on po coś musi być, nie róbmy z siebie głupków. Cyk, cyk. On musi być po to, żeby tutaj dopasowywać. Chcieli uzyskać. O mój Boże, co z tobą się stało, Dexter? O mój Boże, co jest z tym uśmiechem nie tak jak i Creeper? Na razie chyba najbliżej do tego, co byśmy chcieli. Czyli dajmy totalnie all w dół, <clears throat> żeby to samo nam interpretowało. Okej. O mój Boże, co jest? Ha! To niezła apka. Dobra, słuchajcie, po wielu próbach i błędach wiem już mniej więcej, jak to działa i z czym to sobie może poradzić, więc spróbujemy narysować jedyną właściwą postać w tej serii. Cyk, po tym wyrazie szczęki już powinniście wiedzieć, kto to jest, ponieważ jest to nikt inny jak, kurde, Johnny Bravo. Wiem, że z okularami to sobie niestety nie radzi, <clears throat> a szkoda. O mój Boże, czemu to zrobiło mu takie usta? Okej, zczaiłem, co się właśnie stało, poczekajcie. <laughs> O mój Boże. Okej, no powiem tak, szczęka jest. Wyraz twarzy powiedzmy, że jest. Tylko mam problem z tym tutaj, kurczę.
Jakby te włosy chciały delikatnie się podnieść do góry, pomalowalibyśmy je na blond, to w miarę to wygląda jak Johnny Bravo, okej? Jest, dobra, jest nadzieja, że to może być nawet Johnny Bravo. No! Głupio strasznie to działa, że to się samo zmienia. Dajmy all trochę wyżej, zobaczmy, co się kurde stanie, okej? Ale to było najbliżej do Johnny'ego Bravo. Jakbyśmy zrobili tylko blond włosy w jakimś tam Photoshopie czy coś, byłoby naprawdę, naprawdę blisko, więc całkiem nieźle. Ale strasznie długo ładuje, chyba po tym odcinku u Jazzy niestety dużo ludzi zaczęło w to wchodzić, bo kurczę, no <laughs> są, są zwiechy, nie? To tak działa, że nie działa, więc może to jest po prostu przeciążone. Najwyżej nagramy z tego jeszcze innym razem odcinek, kiedy to będzie troszkę bardziej e, luźne, bo tak jak widzicie, no działa to tak sobie. Myślałem, że to będą fajne efekty. Okej, wyskoczył nam error, więc lecimy jeszcze z żeńską postacią. Ja to zrestartuję. Mamy zdjęcie Wersow, tam było napisane, żeby było bez kolorowego tła, więc ja to usunę. Zobaczymy, czy to sobie poradzi, bo powiem wam szczerze, że jestem w tej chwili już trochę w kropce, bo próbowaliśmy Johnny'ego Bravo, próbowaliśmy Um, Etetiediego i tam kompletnie nic nie wyszło. Próbowaliśmy moją twarz i też był z tym problem. I tak trochę zacząłem być w kropce, a tutaj może nam się udać, ok? Więc zobaczymy, czy jak wrzucę te zdjęcia e, dobrze wam znanej pary, czy to będzie działało, bo chcę dać szansę temu programowi, więc może trzeba mu trochę pomóc. Może faktycznie trzeba przygotować e, wcześniej fotki i tak dalej, więc oczywiście brudka, cyk, cyk, cyk. Jeżeli to będzie tak proste i to zadziała, to zwracam honor. Mam wybrane female, przypominam, ok? <laughs> Wydaje mi się, że coś jest zepsute, ok? To nie powinno tak działać. Okej, poczekajcie, coś się dzieje, coś się zadziało. Spróbujmy to troszkę obniżyć. Słuchajcie, po wielu próbach, błędach wywalało mnie z tego programu, z tej aplikacji, z tej strony, bo jest przeciążona teraz przez te pewnie odcinki u zagranicznych youtuberów, jest tego mnóstwo. Próbowałem robić postaci z bajek, no średnio to wyszło. Próbowałem rysować Wersow i Freeza, giga średnio to wyszło. Próbowałem rysować siebie, to dało mi kompletnie jakąś inną osobę, więc trochę to średnio działało. Ja wam to pewnie przetnę, więc spokojnie, będziecie <laughs> nie, nie musieli się tym cierpieć tak jak ja, bo ja cierpiałem przez kurczę godzinę czasu, nic nie zrobiłem. Spróbujmy narysować to. To w czasie rzeczywistym nam uzupełnia, więc postarajmy się, żeby to po prostu po tym szkicu tutaj, nie kombinujmy na razie z moją twarzą i nakładaniem tego, po szkicu tutaj spróbujmy zrobić coś, co będzie przypominało chociaż jakąkolwiek postać jakiegokolwiek faceta, bo powiem wam, że mam takie z tym problemy na razie, że no nie chcę to działać za dobrze, serio, niestety nie chcę to działać za dobrze. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale no, przypomina mnie dosyć, okej? Zobaczymy, jak to program przetworzy. Ej, dobra, cofam wszystko, w sensie troszkę odwiesiło ten program i trochę jest lepiej, jakby się udało zrobić tylko dłuższe włosy. Czy się uda zrobić dłuższe włosy? To jest bardzo ważne pytanie. Nie, zdechło. Narysowałem jedną linię i zdechło totalnie, więc ją usuwam <laughs> od razu, bo jest kurde dramat. Powiem wam, że strasznie, strasznie, strasznie to jest przeciążone. Okej, trochę dłuższe włosy są. Nie chce mi narysować mojej bródki koziej. Może mają za mało ten, za mało jeszcze e, przykładów, ale spróbujmy eraserem wywalić tę bródkę i narysować ją w ten sposób, bo może trzeba outline'ami to rysować, wiecie? Bo to też może być e, problem, nie? Zresztą nie wyłapuję, bo są po prostu krechy, a nie outline. Wiecie co? I tak to będzie się długo uploadowało. Walę na chama, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Trzymajcie kciuki, żeby nam to przerenderowało. Co jest? Czekajcie. Wow, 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 wow. To już ma czarne kłaki i trochę większe niż ostatnio. Dajmy temu chwilkę, okej? Coś, coś, coś się może zadziałać.
Przez chwilę to było, nie wiem, czy widzieliście, kurde, i zniknęło. Co jest? Dawaj. O, jest bródka, dobra, no bliżej niż to nie będziemy. Ty, dało mi bródkę, wow. Nawet już nie chcę czekać, aż coś zaktualizuje. Spróbuję. <laughs> Pofrunęło w drugą stronę w ogóle. I to zarówno możecie zrobić sobie wasz rysunek prywatny, jakiś kreskówkowy i zachować pełną skalę do niego, taki właśnie kreskówkowy. Więc zobaczmy, odświeżę całą stronę, zobaczymy, jak to będzie działało, ok? Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował, więc lecimy. Raz. O, co jest? Co, co jest? <laughs> Co jest? Okej, jest to, jest to giga creepy, co tu się dzieje? <laughs> Jednak się da. Sklirujmy i na tym, co jest, narysujmy Dextera. Jezu, on się patrzy w moją duszę, nie? Ty no, nawet, szczerze, teraz widzę, że lepiej działa to niż ostatnio. Jakbyśmy dorysowali okulary jeszcze, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale no spróbujmy. Dobra, po lewej widać, że to jest Dexter. Zobaczymy, czy po prawej ogarnie w ogóle te okulary, czy zrobi nam miszmasz. To i tak jest niezła próba. Ser... Ej, wyszedł nam error, bo już ześwirował program, ale naprawdę nie jest źle. Po prostu troszkę jest za ciemny, ok? Ale jakbyśmy zmniejszyli to delikatnie, to naprawdę, naprawdę nie jest źle. Jestem w lekkim szoku, jak mam być szczery. To jest już niezła próba, ok? Ja mam już przygotowane wcześniej zdjęcie. Starajcie się je wyciąć, żeby było na bezprzezroczystym tle albo na białym tle. pięćset dwanaście na pięćset dwanaście musi być. Zobaczmy, czy to w ogóle zadziała. Czyli robimy tak. Mamy uploading, poczekajmy chwilkę, zobaczmy, co się z tym stanie, ok? Ok, czyli po wrzucaniu zdjęć raczej sobie to za bardzo nie radzi, jak widzicie sami, no średnio to działa. Chciałbym bardzo zmienić na przykład wszystko. Nie wiem, dlaczego dało brodę, skoro nie narysowałem żadnej kreseczki, nie? Jeżeli chodzi o brodę. Mamy jeszcze wzór kobiety, więc spróbujmy narysować kobietę w ogóle, zobaczymy, jak to przetworzy, czy coś się uda z tym zrobić. Spróbujemy zrobić uśmiechniętą kobietę i taką normalną. O Jezus Maria, co jest? Ja przepraszam bardzo, bo to jest, wiecie, <laughs> ja przepraszam bardzo, bo to jest szablon z jakiejś osoby faktycznie, ale no... <laughs> Dobra, czekajcie. Ale nie, coś, coś jest nie tak, bo zobaczcie, że ja daję... <laughs> Kurwa, co wam wszystko? Jest git, naprawdę, to było to, co chciałem. <laughs> O! O, przy, przez, przez chwilę byłem nawet, kurde... Dawaj mnie to na maksa. Chciałem zrobić fajny odcinek. To jest na maksa? To jest to, co ja narysowałem w życiu. Coś jest zesrane z tym programem. Komponent confidences. Nie, no to jest pewność naszych, <laughs> właśnie, rozrysów. Dałem teraz na maksa, teraz tam narysowało to, co mamy tutaj, nie? <laughs> Oj, tak! Zróbmy tej pani operację plastyczną. Dlaczego nie? Przecież Łukaszowi już wszystko jedno. O mój Boże, kocie oko! Kocie oczy! Poczekajcie, bo to jest jeszcze opcja Shadow i Real Time. Wyłączmy obie opcje. Ostatnia próba, ok? Ostatnia próba. Dodaję Wersow. Ostatnia, totalnie ostatnia próba. Zobaczmy, ok? To chyba nie chce działać tak, yy, że... Czy co? To dodawanie zdjęć <laughs> trochę chyba nie działa. <laughs> To dodawanie fotek chyba... Chyba nie do końca działa tak, jakby chciało działać, okej?
Robi nam potwory ze zdjęć, naprawdę. Myślę, że w tym miejscu możemy skończyć odcinek, bo nic więcej już tutaj nie wyciągnę. Ja się naprawdę, naprawdę się starałem, serio. Example. Takie proste to mają być rysunki, aż takie proste. Widzicie, to jest przykład tego, że ten program się zawiesza. Bo wziąłem przykład od nich ze strony i jest dalej ten sam syf, który był wcześniej, więc no niestety na chwilę obecną nic więcej nie zdziałamy, ale myślę, że wrócimy tutaj kiedyś, jak będzie troszkę mniej oblężony i może wtedy będzie działało lepiej.